Co tu robisz? Domingo. Domingo? Masz no, chwilę? Jasne. Ja. Ja te ja chciałabym zapytać o Jak się dogadujesz z Diana? Jak się dogadujesz z Diana? Jak się z Diana? Przez cały dzień patrzy mi na ręce. Domingo, zanieś naczynia do kuchni. Domingo, kiedy przyjdzie Vittorio. Nie mam chwili spokoju. Ma trudny charakter, prawda? Ma w sobie coś z sadystki. Nie pierwszy raz widzę ich razem w takiej komitywie. O czym mówisz? Odśmiewają się i żartują. Tylko Cię ostrzegam. Przyszłam po kilka rzeczy dla córki. Zaraz wracam do szpitala. Powinnam cię wysłać do Timbuktu. Wiesz, gdzie to jest? Chętnie się wybiorę. Ale później wrócę pomóc córce. Niech gości gościnny nam nie czeka. Kiedy Sonia wyjdzie ze szpitala? Nie mam pojęcia. To coś poważnego. W jakim jest stanie? Poważnym. Trzymam kciuki za nią i dziecko. Czuwaj przy córce. Bardzo cię potrzebuję w takiej chwili. Nie musi mi pani tego mówić. Właśnie widzę. Więc dlaczego się tu kręcisz? Co za zła energia. Koszmar. Nie tylko energia. Aż przeszły mnie dreszcze. To by nie udzieliło się to całej rodzinie. Pedro był pijany. A ty? Nie masz za grosz przyzwoitości? Wciąż mnie poniżysz. Nie było cię, a ja czułam się samotna. Pedro był dla mnie miły. Nigdy się nie zmienisz. To było do przewidzenia. Życie dziecka jest zagrożone z twojej winy. Mojej? Uparłeś się, żeby zrobić badanie DNA. Trzeba było nie wskakiwać do łóżka Fabia, a potem Pedra. Wtedy nie miałbym wątpliwości. Że też nie zorientowałem się przed ślubem, jaka z ciebie puszczalska. Co jest? Doktorze, co się dzieje? Szybko na salę operacyjną. Proszę wyjść. Co z moim dzieckiem? Co się stało, jak Sonia? Kiepsko. Pojawiły się komplikacje. Jesteś zdenerwowany. Co ci jest? Nic. Było nerwowo. I odbierzecie? Już. Oswaldo? Dobrze, przekażę. Jak się czuje, Sonia? Zabrali ją na salę operacyjną. Szybko jedziemy tam. Fidel nas zawiezie. Powiesz, dlaczego jesteś dzisiaj taki milczący? Nie chciałem rozmawiać o tym w restauracji, ale. Chodzi o Domingo. Zrobił coś złego? Nie, ale wydaje mi się, że. Dużo ostatnio rozmawiacie. Rzeczywiście jest taki zabawny. Gdyby nie on, nudziłabym się w restauracji. Ty zawsze jesteś zajęty klientami, a ja siedzę sama. Nie przeszkadza mi wasza przyjaźń. Ale Diana wspomniała, że ostatnio widuje was razem. Za chwilę dowiem się, że nie mogę z nikim rozmawiać. Nie złość się. Kiedy Diana o tym wspomniała, zacząłem się niepokoić. Nie lubię plotek ani scen zazdrości. Problem w tym, że Diana się w tobie zakochała. Co? Jesteś o nią zazdrosna? Nie. Ty? Nie jestem zazdrosna od Diany. Na kilometr widać, że zaczynasz coś do mnie czuć. Nie. W końcu do mnie dotarło. Nie zabronisz mi rozmawiać z ludźmi, a tym bardziej z Domingo. Zrobię kolację. Spaghetti. I otworzę butelkę wina Moja dziewczyna jest zazdrosna. Wszystko gra? Nie. Vittorio nie chce, żebym rozmawiała z Domingo. Według Diany za bardzo się z nim spoufala. Nieznośna baba. Ta wariatka zatruwa mi życie. Przykro mi. Mnie też nie poszło najlepiej. Wiesz? Gael chyba mnie zdradza. Dzisiaj się przekonam. Co planujesz? Co z dzieckiem? Co z nim? Niestety pani Sonia poroniła. To niemożliwe. Moje dziecko musi. Przykro mi. To twoja wina. Twoja. Co robisz? Puść go. Dosyć. Tego chciałeś? Zniszczyć mi życie? Uspokój się. Puść. Co z tobą? Zadowolony? O to chodziło? Dlaczego tak na ciebie krzyczył? Nie wiem. Co z Sonią? Jak to co? Poroniłem. Co? Znowu nie zostałem ojcem. On chce mi zatruć życie. Spokojnie, jesteśmy w szpitalu. To był mój prawnuczek. Bardzo mi przykro. Nie bądź cyniczny. No los Nieznośna prawda? Co? Niezręczna cisza. Nigdy nie sądziłam, że nas to spotka. Co? Przecież wszystko się nam układa. Ktoś może zobaczyć. Tutaj? Wątpię. O co chodzi? Benito. Muszę ci o czymś ja powiedzieć. Te. Wiem. Potrzebujesz czasu. Wcale mi się nie spieszy. Twoje złe samopoczucie było tylko wymówką. Tak. Przepraszam, że cię okłamałam. Ale nawet czas tego nie zmieni. To znaczy. Myślę, że będzie lepiej, jeśli się rozstaniemy. Co? To związek bez przyszłości. Nie ma sensu go ciągnąć. Znowu jestem tylko Twoim kierowcą. Tak będzie lepiej dla nas obojga. Proszę. To na uspokojenie i ból głowy. Dziękuję. Chcesz porozmawiać? Nie wiem od czego zacząć. Czuję ulgę, bo nie jesteś ojcem dziecka? Tak. Ulżyło mi. Choć pogodziłem się z tą myślą. Domyślam się. Utrata dziecka to ogromny ból. Musisz być silny. Może odbuduj związek z Aitaną. Daj spokój. Bardzo cię kocha. A ty ją ignorujesz. Prosiła mnie, żebym pomógł jej do ciebie dotrzeć. Nie przejmuj się tym. Doskonale wiesz, że jej nie kocham. Może z czasem. Nie chcę rozmawiać o Aitanie. Zmieńmy temat. Ja tylko. Uważasz, że dziadek Maksimo życzyłby sobie takiego związku? Ale pomyśl też o mnie. Wybacz. Masz rację. Pięknie wyglądasz. Ale nie powinnaś tam iść. Jak to? Chcę walczyć o swoje. Muszę sprawdzić, co łączy Gaela z tą całą Anel. Chodź. Podziwiam to, jak walczysz o swoje szczęście. Dam ci na taksówkę. Tylko zamów wcześniej, nie łapną ulicy. Zgoda? Denerwuję się. Życz mi szczęścia. Niech święty Błażej macie w swojej opiece. Pamiętaj o taksówce. A buziak? Uważaj na siebie. Bądź grzeczna. O co ci chodzi? Chcę zobaczyć Fiorelle Usłyszeć jej głos Poczuć na sobie jej spojrzenie Coraz bardziej się zatracam Tymczasem chcę, żeby była blisko mnie Na co jeszcze czekasz? Zwoń do niej Masz Pomóc ci? Dam radę. Chcę tylko, żebyś była szczęśliwa. Nawet z dala ode mnie Pietro. Pietro. Jak mam być szczęśliwa bez ciebie? wiem. Pietro? Pietro? Muszę cię zobaczyć. Mnie? Ale nie odmawiaj mi. Co się dzieje? Proszę cię. Nie zniósłbym odmowy w takiej chwili. Dobrze zgoda. Jeszcze dzisiaj nie przejmuj się będę. Musimy wracać do restauracji. Jest rezerwacja na 25 osób. Powinienem tam być. Wolę zostać w domu i uniknąć spotkania z Diana. Kto by pomyślał, że będziesz o nią zazdrosna? Tu szanuję twoją decyzję. Dziękuję. Teraz mam pewność, że coraz bardziej mnie kochasz. Do zobaczenia, zazdrośnico. Hey, sí? Julieto, dostałaś kwit od parkingowego? Nie. Mnie też nie dało. Wrócę po niego, spotkamy się w pokoju. Pójdę z tobą. Nie trzeba. Dziwna sprawa. Tylko nie krzycz. Co tu robisz? Wyznam ci coś ważnego. Co za bezczelność. Jak śmiesz tu przychodzić? To zajmie tylko chwilę. Jeśli trafię do więzienia, więcej się nie spotkamy. Zostaw mnie. Przyszłam, jak obiecałam. Dziękuję. W porządku. Musiałem cię zobaczyć. Wszystko dobrze? Chciałem z tobą pobyć. Tutaj pocałowaliśmy się po raz pierwszy. Rozbawiłam się W końcu się uśmiechnąłeś Pomogłaś mi odzyskać wiarę w życie Odkąd cię poznałem Świat stanął na głowie a ja stałem się innym człowiekiem. Wróciłem. człowiek. Ty też odmieniłeś moje życie. Przysięgam na świętego Błażenia. Jednak wyjdziesz dla innego, tak wciąż mam nadzieję, że jeszcze Cię pocałuję. Kocham Cię. w wersji polskiej Karolina Władyka. Czytał Radosław Popłanikowski.